Cześć, witajcie z tej strony Jacob ini i witam was w oficjalnym y, filmie z mapki Nowoczesny Battle Royale by Jacob ini. Jak widzicie, ubrałem się już tak fajnie y, świątecznie, bo święta już się zaczynają, w sensie no taki klimacik świąteczny już jest. Y, mam nadzieję, że uda mi się coś fajnego y, nagrać, no a tymczasem y, chciałbym was oprowadzić trochę po tej mapie, bo ona, jak widzicie, jest podobnie trochę tak jakby w budowie, bo nie była kończona, bo wiecie, czasem to się grało z tym, y, z po prostu sobie pograć, a nie budować i tak już wyszło. Tutaj mamy stację benzynową, oczywiście skrzynki, jak to mówiłem, nie były kładzone losowo i budynki też były zmieniane często. Tutaj mamy stację benzynową, yy, tu mamy jetpacki, tak, proszę bardzo, jetpacki. Yy, no jakby ktoś chciał zagrać, to w sumie możecie, będę może jeszcze grać na tej mapie. Yy, tutaj mamy kulki, więc będziecie znali więcej kryjówek w końcu, ktoś będzie bardziej tutaj. Tutaj mamy taki lasek. Yy, to jest wyjście oczywiście z mapki, tak. Centrum kreatywne. Tutaj wszędzie są nawet takie detale, o jak wieże, takie te, o, proszę bardzo. Tutaj mamy taki domek, yy, tak, kolejny, tu kolejne domeczki. Tutaj mamy ten bar, który on był, tutaj naprawdę nie, tak naprawdę nie było nic zmieniane, więc to jest jeden z niewielu budynków. Mm, tutaj mamy taki, no, przerobiony trochę domek, chociaż on był na przyjemnym parku, z tego co pamiętam. Mm, tak. No i e, tutaj były kiedyś w sumie fabryki. Jak w sumie widzieliście w poprzednim odcinku, teraz jest taki plac budowy fajny chyba. E, tutaj mamy Big Beny, oczywiście. Mm, to jest ten mój Big Ben. No i tak to w sumie wygląda. W większości kryjówek mieczy wam nie pokażę. I tu mamy hangar samolotów. Tak. O, proszę bardzo, tutaj trochę popsułem jakiś czas temu mapę, ale może będziemy coś tam odnawiać, to, yy, to na pewno będzie fajnie, co nie? No i tak to w sumie wygląda. Będę mógł już was, was powoli zapraszać na, na odcinek, gdzie się trochę poklepaliśmy z widzami. Fajnie było, mam nadzieję, że wam się spodoba. I lecimy. Słychać mnie?
Ej, czekaj, ja na chwilę, ja na chwilę wyjść muszę.
Ale z gry?
Nie, nie wiem, no na chw- przez chwilę mnie, mnie, mnie nie będzie. Po prostu.
Okej. No więc yy, widzicie, jesteśmy już na The Battle Royale by Jacob ini i szukam jakichś skrzynek. Mam trochę fory, bo mamy onside'a na razie, tylko mamy we troje jesteśmy, więc nie za dużo. I tutaj będzie jakiś timelapsik, myślę, że do czegoś ciekawego. Chyba żarty sobie onside robisz, co? Stary, jak ty cheaty masz. Okej, onside wysadza Jacob ini, bardzo ciekawie. Długo nie trzeba było czekać na emocje. Powiem wam, bardzo długo nie trzeba było czekać. Ciekawe jeszcze, kiedy Kuba X D Koksu będzie, bo skoro ty jesteś taki dobry onside, to może... A, i tu jest zakaz używania rakietnic, właśnie. Onside, więc nie możesz używać rakietnic. Przypomniało mi się X D. Więc nie możesz używać rakietnic, nie? O Jezu, jak dobrze, jak dobrze. Jakie fajne brońki. O kurcze, o kurcze. Mamy fajne brońki, widzowie, więc teraz to już tylko wygrywać. Dobra. I no i nie można rakietnic oczywiście używać. No i czekamy na Kubek X D Koksu, więc tutaj też timelapsik. Boże, onside, nienawidzę cię. Dobra, siema. To migan jest dozwolony jak coś.
Dobra, elo. Aha. <laughs> No, skill Jacob ini zero siedem w Fortnite. No, bardzo duży jest. Ciekawe, czy Kuba X D Cox jeszcze się załapie. Bo na razie jest na czacie. Czy mi się wydaje, czy mi się zrymowało?
Jestem już.
O, siemka. Weź sobie poszukaj jakiejś broni. Chcesz, możemy się steamować, bo site jest taki dobry, że ja sobie rady nie daję.
Czekajcie. E, właśnie, czekaj.
Steamujemy się, dobra?
A wy jesteście tutaj, okej.
Chociaż... Chociaż na dwie minuty. Gdzie ty jesteś?
Dopiero skoczyłem.
No widzę, widzę.
To chodź, tu się buduje.
Dobry.
Siema.
Nie ma.
E, no chodź tu, chodź tu. Masz. Masz.
Hmm. Gdzie on jest?
I Tommy Gun ci się przyda.
A.
Zrezygnowałem z Tommy Guna dla ciebie. E, no. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Ja, ty, ty będziesz ten?
Więc Teamers Edition. O nie, zablokowałem się, co się dzieje?
Skąd trafiłem?
Pałuję.
Co się stało?
Nie wiem, ale ja miałem jakieś laga, chyba neta. Chyba coś mi net szwankuje.
No to chyba gdzie ja jestem.
No, chyba ta. Chyba wie, gdzie jesteśmy. O kurczę. Ej, no jak ty mnie obijasz?
Nie w to miejsce strzelałem.
O gości, ja mam dwa H P już. Więc ja już zginąłem. On stary ma cheaty. No jak to jest możliwe? Ile on ma killi? Gdzieś to jest chyba podane. Czy nie? Jest to gdzieś podane? Chyba nie no.
A, dobra, mam go. Więc gdzie... Kurde, się, ja się umiem budować jakby w tej grze, nie?
Ten?
On tu już wskakiwał.
Jezu.
On tu już wskakiwał.
No gościu, on nie wiem, co on robi. A nie, widzisz, gdzie ja jestem?
Cztery. No, widziałem, jak lądujesz.
Kurczę. Stresująca sytuacja. O nie, on już idzie do mnie.
Kurde, prawie. Ja go miałem.
Gdzie on jest?
On pewnie ma ten tryb taki e, włączony, że wizualizacja tam efektów dźwiękowych czy coś.
A no. Ja też to może sobie włączę, tylko widzowie nie będą nic słyszeli.
Elo.
Zginął? O kurczę.
Zginął.
O kurczaczki.
On jest dobry?
On site jest dobry. O nie, leci na mnie. Jak to brzmi w ogóle?
Kurde! Tego nie trafiłem, ale z Tomigana strzelam, więc co się dziwić.
O! Papa.
O!
<laughs> Weszło.
<laughs> Okej.
Weszło jak w masło.
Hmm.
Hmm.
Gdzie ten lód jest jakiś?
On będzie na mnie lecieć teraz. On to pewnie ten z parasolką.
Ja sobie pozbieram coś.
O, dostał, dostał, dostaje dobrze, mordo.
E, O Jezus Maria.
<laughs> Z powietrza! Z powietrza!
Uuu. Nice.
D- dwa kile mam.
Dobra, ja sobie potę piję.
Dobry jestem. O nie, on poszedł na mnie teraz. <laughs> Trzeci kill!
O kurde.
Co się dzieje?
Bo tu jest takie coś, takie coś. Uuu.
Bo on nie może po prostu lecieć na mnie.
Uuu. Dobra, tego krzaka.
Po prostu nie mogę się dać, nie? Jak się już nie dam, to będzie git. O nie, on forta postawił, czy to ty?
Ja, ja się tu buduję fortami.
Okej.
To widać.
O nie, leci.
<laughs> Ja tu wieżę zbudowałem.
A! O nie! Kurczę.
Gdzie wy?
Nie trafiłem ani razu.
Tamten gdzieś te strzały.
Nie wiem, dziwnie się teraz na plejce strzela. Ale lecę na niego.
Tam jest. Tylko widziałem.
Gdzie on jest?
Tam w tym budynku środkowym takim.
Którym?
To pewnie już ucieka. O, ty na balonach lecisz.
No. O nie!
No właśnie tam. O, <laughs> o lol.
Jak to jest możliwe? Dlaczego? A w ogóle wiesz, że on podsłuchuje, stary. On wszystko będzie wiedzieć, kto co robi.
No wiem. On jest na górze. Na górze jest.
Okej.
Ja nie nie trafiłem z tego karabinu. No co jest tej?
No wiem, bo on ma jakieś cheaterskie cheaty.
Nie, to ja nie umiem strzelać.
Aha, okej.
Gdybym miał ucera.
Okay. Rozumiem.
Gdzie ty jesteś? Ty jesteś tam. O ja. On się tu buduje w tym takim bunkrze. O.
Widzę.
Ojej, co jest? To było? Ja miałem full H P.
Jak mi balony stegował.
On mnie w sekundę mi same heady walnął, ej.
No co to jest?
Przypestkował.
O nie! Jak on w balony mi trafia? Na fart. Przecież to jest jakiś fart życia.
Oj.
No! Pa, zabije mnie normalnie.
Op.
Ja lecę od niego. Bo to nie ma sensu z cheaterami grać. A nie, ja mam, ja mam sposób, ja mam sposób, mordo. Jak coś, to informuję, że jak na przykład się stanie coś, że wypadną nasze itmy, to nie można ich podnosić, jasne?
E, mam nadzieję, że może...
W sensie tych zebranych już przez innych graczy, nie?
Coś tu leci.
A ja mam coś zabójczego.
Ktoś leciał nade mną. To byłeś ty?
Nie?
O kurde. Tesa.
Ktoś mi wskoczył na tę wieżę.
O, onside, siemka. A nie, to ty. Patrz, co mam.
Widzę. To on mi tam wskoczył, no.
Siema.
To dobrze, że zeskoczyłem. Z tych.
Infinity Blade.
Chyba. Nie wiem.
O nie, czemu ja mu spoileruję?